Złożone kwestie związane z definicją konsumenta na gruncie dyrektywy konsumenckiej zostały uściślone przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wyrok w sprawie C pięćset siedemdziesiąt na dwadzieścia jeden ma kluczowe znaczenie dla wielu kredytobiorców, a także dla sędziów, którzy orzekają w sprawach dotyczących kredytów frankowych. Trybunał stwierdził, że pojęcie konsumenta zawarte w dyrektywie obejmuje osobę, która wraz z innym kredytobiorcą, także konsumentem, podpisuje umowę kredytową, częściowo związaną z jej działalnością gospodarczą lub zawodową. Warunkiem jest jednak, aby cel tej działalności nie dominował w kontekście całej umowy. Aby określić, czy osoba podlega definicji konsumenta w dyrektywie o ochronie konsumentów, zwłaszcza jeśli cel gospodarczy umowy kredytowej jest tak ograniczony, że nie dominuje on w kontekście całej umowy, sąd krajowy musi uwzględnić wszystkie istotne aspekty towarzyszące umowie. Do takich aspektów należą zarówno te ilościowe, jak i jakościowe, takie jak podział wykorzystania pożyczonego kapitału na cele zawodowe i pozazawodowe. Przykładowa sprawa, która wymagała interpretacji Trybunału, dotyczyła małżeństwa, które domagało się od banku zapłaty z tytułu unieważnienia kredytu. Kwestionowana umowa kredytu indeksowanego do franka szwajcarskiego obejmowała zarówno cele związane z prowadzeniem działalności gospodarczej, jak i cele konsumpcyjne. Sąd Rejonowy dla Warszawy Woli poprosił Trybunał o wyjaśnienie, jak kredytobiorca może być uznany za konsumenta w kontekście dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście o ochronie konsumentów. Prawnicy wskazują, że kredyty mieszane, zaciągane częściowo na cele konsumpcyjne, a częściowo na prowadzenie działalności gospodarczej, stanowią około dziesięć procent spraw wpływających do sądu. Kwestia rozróżnienia, czy dana sprawa jest konsumencka, czy gospodarcza, często pojawia się na etapie wstępnej kontroli pozwu. Wytyczne Trybunału wskazujące granice pomiędzy kredytem konsumenckim a niekonsumenckim mogą znacznie ułatwić i przyspieszyć proces rozpatrywania takich spraw.